Zajęcia były przygotowane przez Dom Kultury w Sokółce. Na czym to polegało? Otóż trzeba było się po raz pierwszy zetknąć z modelarstwem w ogóle po wielu, wielu latach. Trzeba było zbudować papierowy samolot, który miał polecieć. Następnie samolot przygotowany z zestawu, który również pochodził z zamówień Domu Kultury. No i to jest taka podstawa, takie same początkowe wejście w modelarstwo, które powinno się w Sokółce z mojej oceny bardzo dobrze rozwijać, dlatego że jak widzę, doskonale zachowali się rodzice, przyszli z dziećmi, czyli no i sprawdzają się, czyli jednym słowem jest zainteresowanie, żeby te dzieci, ta młodzież rozwijała się w sposób prawidłowy. No, grupa jest bardzo liczna, normalnie na takie zajęcia to w innych miejscowościach przychodzi w granicach do 10, tu mamy koło 20, jak licząc z rodzicami to dużo ponad, więc rodzice też mają szansę zrobić ten pierwszy krok w modelarstwie, bo z tego co widzę to chyba wszyscy robią ten pierwszy krok razem ze swoimi dziećmi, a więc te dzieci po prostu mają większe szanse na swój rozwój naturalny, taki normalny. Sklejali poszczególne elementy, to są elementy styrodurowe, które są klejone, to są dwa boki, specjalna technologia jest przygotowana od wielu lat przez Fundację Marszałkowska. No i jest taki zestaw podstawowych kilku samolocików, po zrobieniu których daje się po prostu, te dzieci nabywają umiejętności, które pozwalają im zbudować samodzielnie, zaprojektować samodzielnie, zrobić to, co potrzeba, żeby wejść dalej w te kolejne etapy rozwoju modelarstwa. Myślę, że będzie tu jeszcze dużo do zrobienia z RC modelarstwem, czyli zdalnie sterowanym. Mieliśmy poduszkowce. Myślę, że temat jest, materiał jest, zainteresowanie jest, pasja wśród rodziców i dzieci jest. Władze popierają to wszystko, więc wszystko jest na najlepszej drodze po mojemu.